Cześć widzowie. Watchmen to kolejny wysokobudżetowy serial H B O, który szturmem podbił serca tysięcy widzów. Serial Damona Lindelofa opowiada o alternatywnym świecie, w którym z powodu brutalnych metod swojego działania superbohaterowie są wyjęci spod prawa. Kontynuuje on komiksową historię autorstwa Alana Moore'a i Dave'a Gibbonsa, będąc osadzonym trzydzieści cztery lata po opisanych tam wydarzeniach. Lindelof zapewniał jednak, że do oglądania serialu nie będzie potrzebna znajomość komiksowej fabuły. Czy tak jest? No niby tak, ale jednak nie do końca. Serial co chwila przywołuje wydarzenia bądź postacie związane z komiksowymi wydarzeniami, bez znajomości których ciężko jest w pełni zrozumieć fabułę serialu. Wobec tego zagłębiłem się nieco w ten temat i przygotowałem dla was odcinek, w którym przedstawię pokrótce komiksową fabułę i to, jak wpływa ona na wydarzenia z serialu. Jako że serial jest bardzo świeży, a tytuł filmu może tego nie sugerować, ostrzegam przed spoilerami, nie tylko komiksowymi, ale i serialowymi, chociaż te drugie będą nieduże. Miejcie na uwadze, że film nagrywam przed premierą finałowego odcinka pierwszego sezonu serialu. Jeżeli materiał Ci się spodoba, nie zapomnij o docenieniu mojej pracy łapką w górę, subskrypcją oraz udostępnieniem. W świecie Watchmen istniało wielu superbohaterów, ale tylko jeden z nich naprawdę posiadł nadprzyrodzone zdolności. Naukowiec John Osterman na skutek kontaktu z radioaktywnym promieniowaniem rozpadł się na atomy, a potem odbudował swoją strukturę, zyskując niemal boskie moce. Ciężko wymienić wszystko, co potrafił jako doktor Manhattan, ale wygranie Stanom niemal w pojedynkę wojny w Wietnamie, zdolność nieograniczonego przemieszczania się w przestrzeni, świadomość przyszłych wydarzeń czy niewrażliwość na fizyczne obrażenia to tylko niektóre z jego umiejętności. Działał on na usługach amerykańskiego rządu, jednak z czasem zaczął zatracać poczucie swojego człowieczeństwa i stał się niewrażliwy na ludzkie problemy. Przestał również odczuwać emocje, a jego odmienne pojmowanie czasu nie ułatwiało jego sytuacji. W komiksie było to powodem rozpadu jego związku z dużo młodszą od siebie Laurie Jasperczyk, aktualnie Blake, która w tamtym okresie również była superbohaterką na usługach rządu o pseudonimie Silk Spectre, a w serialu jest mocno zgorzkniałą, ale piekielnie dobrą w swoim fachu agentką F B I. Gdzieś tam jednak ciągle kłębiła się w nim ludzka cząstka i prawdopodobnie właśnie dlatego w serialu zdecydował się na całkowitą amnezję i zapomnienie o tym, że jest nadczłowiekiem. Wątek przebywającego na księżycu Saturna Adriana Veidta to chyba najdziwniejszy wątek tego serialu i nie rozumieją go chyba póki co nawet najbardziej zagorzali fani komiksu, tak więc nie będę się zagłębiać w ten temat.
Niemniej jednak warto powiedzieć coś więcej o drugim wątku dotyczącym tej postaci, czyli Adrianie jako zbawicielu świata, jak skromnie mówi o sobie na nagraniu, które pokazane jest Wade'owi Tillmanowi w siedzibie The Seventh Cavalry. Adrian Veidt był dawniej superbohaterem znanym jako Ozymandiasz, a jednocześnie był uważany za najmądrzejszego człowieka na świecie. W obliczu wojny nuklearnej zdecydował się na drastyczny krok, mianowicie spuścił na Nowy Jork wyhodowaną przez siebie śmiercionośną kałamarnicę, co doprowadziło do katastrofy i śmierci trzech milionów osób. Jego cel został jednak osiągnięty. Światowe mocarstwa w przededniu wojny nuklearnej, która wyniszczyłaby całą ludzkość, zjednoczyły się w walce ze wspólnym wrogiem, z jakim się wydawało innego wymiaru, i zdjęły palce z czerwonych przycisków. Jakkolwiek wątpliwy moralnie nie byłby więc ten czyn, Ozymandiasz faktycznie poświęcając trzy miliony istnień uratował miliardy. Ciężko zrozumieć, co powoduje poczynaniami The Seventh Cavalry bez zrozumienia tego, kim był Rorschach, czyli postać, która ich inspiruje. Serial niestety w żaden sensowny sposób póki co nie przybliżył nam tego, kim był człowiek, którego maskę przywdziewają jego główni antagoniści. Walter Kovacs, bo tak ten człowiek nazywał się naprawdę, działał jako samozwańczy stróż prawa w czasach, gdy takie praktyki były jeszcze w Stanach Zjednoczonych tolerowane przez rząd. Nie należał jednak do oryginalnego składu The Minutemen, chociaż w trakcie swojej kariery zetknął się między innymi z poznanym przez nas w serialu kapitanem Metropolis. Jego brutalne metody działania, między innymi zabijanie podejrzanych o przestępstwo przed postawieniem ich przed wymiar sprawiedliwości, były jednym z głównych przyczynków do zdelegalizowania samowolnych superbohaterów przez rząd. Postawiono im wtedy ultimatum: albo pracują dla rządu na jego zasadach i warunkach, albo całkowicie rezygnują ze swojej działalności. Rorschach był jedynym, który nie zdecydował się na żadną z tych opcji i kontynuował swoją działalność nielegalnie. Fabuła komiksu orbituje wokół jego prywatnego śledztwa dotyczącego zabójstwa pracującego dla rządu superbohatera znanego jako Komediant, w trakcie którego przypadkiem odkrywa wraz z kilkoma innymi bohaterami, co zrobił Veidt, i jako jedyny decyduje się przekazać te informacje do wiadomości publicznej. Inni nie chcą na to pozwolić, gdyż uważają, że krzywda już się zadziała, a sam plan ostatecznie wypalił i nierozsądnym byłoby to psuć. Rorschach jednak pozostaje nieugięty i z tego powodu ginie, zniszczony przez doktora Manhattana. To jednak nic nie daje, bo prawda, którą chciał wyjawić, pozostaje na świecie w postaci jego dziennika, w którym spisane są jego wnioski i przemyślenia, a The Seventh Cavalry daje im wiarę. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek rozjaśni wam niektóre niezrozumiałe wątki, na które natknęliście się oglądając serial Watchmen. Jeżeli jesteście zainteresowani tematem i chcielibyście go zgłębić jeszcze dokładniej, zachęcam do przeczytania komiksów, gdyż na całą historię składa się zaledwie dwanaście zeszytów i przeczytanie ich nie powinno zająć wam więcej niż kilka godzin, a historia naprawdę warta jest poznania.
Jeżeli odcinek Wam się spodobał, prośba o łapkę w górę, subskrypcję i udostępnienie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!